Hejka widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić taką deskę w Pet Simulator X. Oczywiście ja nie kupowałem deski, bo nie mam robuxów, mam mało robuxów, ale taką Purple Hoverboard można odblokować e, poprzez wejście na, na teleporty. I jak się jest na, na Hardcore Worldzie, można wejść na Town. I trzeci domek po prawej ma kłódkę. Jeśli wejdziecie do sekretnego domu, kłódka się zdejmie. Naprzeciwko, tu macie prezent, naprzeciwko drzwi tutaj będzie deska. Jak klikniecie E na klawiaturze albo klikniecie po prostu przycisk na telefonie, to będziecie mogli odblokować deskę. Ja, jeśli, jeśli chcecie wyjść z domku, to klikacie po prostu F obok drzwi i jesteście na spawnie. Dziękuję za oglądanie. Do